ósmego czerwca wiadomości nadawaliśmy stamtąd, z murawy Stadionu Narodowego. To było tuż po meczu Polska-Grecja. No na boisku mistrzami Europy jakoś nie zostaliśmy, ale poza nim to było Mistrzostwo Świata. Przed nami za godzinę i piętnaście minut ostatni już wielki mecz. Mecz, który przesądzi o wszystkim i który będzie końcem tego fantastycznego turnieju. Dobry wieczór Państwu. Piotr Kraśko, to specjalne wydanie wiadomości ze studia T V P na dachu fabryki Wedel. Jacek Gasiński jest teraz w Kijowie, Dorota Wysocka w strefie kibica w hiszpańskiej Maladze, a Urszula Rzepczak oczywiście w Rzymie. Najpierw Kijów. Jacku, powiedz, co się teraz dzieje wokół stadionu?
W tej chwili wokół stadionu jest bardzo gorąco, naprawdę, chociaż temperatura powietrza tylko dwadzieścia siedem stopni. Czuje się, że Kijów będzie dzisiaj wrzał. Na ulicach setki tysięcy kibiców. Nie wszyscy oczywiście zmieszczą się na stadionie, tam może być niecałe siedemdziesiąt tysięcy, ale ci, którzy już tam są, już pewnie widzą też na miejscu są drużyny. Za chwilę, jeszcze przed meczem, odbędzie się krótka uroczystość zakończenia mistrzostw, na których między innymi Oceana zaśpiewa przebój Euro dwa tysiące dwanaście, Wieczne Lato. Tutaj lato jest naprawdę w tym roku bardzo gorące. Ci, którzy przyjechali do Kijowa, co ciekawe, nawet dzisiaj mieli szansę, żeby jeszcze kupić bilet na ten ostatni finałowy mecz. Nie masz biletu na finał? W Kijowie to nie problem. Nie wiadomo jakim cudem, ale jest ich ciągle pełno i w kasach, i przed nimi. U koników nawet taniej, bo już za dwieście euro, a jeszcze będzie promocja.
Цены они к вечеру опустятся.
Ceny wysokie, ale wieczorem spadną, więc polskim kibicom, którzy jeszcze chcieliby kupić bilet, radzę przyjść godzinę przed meczem.
Interes robią tu wszyscy. Dziś włoskie i hiszpańskie koszulki idą jak woda. Nie odstrasza nawet cena w przeliczeniu na nasze sto dwadzieścia pięć złotych za sztukę. Mają je nawet polscy podzieleni dziś kibice. Ci fani ze Śląska jechali do Kijowa całą noc.
Dwie najlepsze drużyny grają w finale.
Miała grać Polska i Ukraina, no ale to się nie udało zbytnio, no i niestety. No.
Lata będzie Polska.
Ale Hiszpania wygra jeden zero.
Co innego twierdzi Funtik, trzystusiedemdziesięciopięciokilogramowy knur, który od początku Euro na Ukrainie przepowiada wyniki.
Jakby to policzyć, to w siedemdziesięciu procentach jego prognozy się sprawdziły, a wyniki meczów półfinałowych przewidywał bezbłędnie.
Bez względu na wynik Funtik może być spokojny o swoją przyszłość. Wiadomo też, co stanie się ze stadionem. Na pewno nie będzie stał pusty.
Мультимедийная арена.
To arena multimedialna, gdzie można rozgrywać nie tylko mecze piłkarskie i olimpiady. Już pod koniec lata odbędzie się tu koncert Madonny i Red Hot Chili Peppers.
Ale dziś ważniejsze jest to, co na stadionie będzie się działo wieczorem. Szacuje się, że na mecz przyjechało ponad dwa tysiące Włochów i pięć razy więcej Hiszpanów.
Czujemy się tu dobrze, nawet bardzo dobrze i ludzie są wspaniali.
Finałowy mecz Włochy-Hiszpania poza kibicami z tych krajów obejrzą z loży prezydenckiej prezydenci, przede wszystkim Polski i Ukrainy.
Bez względu na wynik samego, samej konkurencji sportowej, samego, samego meczu, no i Polska i Ukraina niewątpliwie mają szansę zostać triumfatorami tego Euro dwa tysiące dwanaście.
Jeśli będzie dogrywka, a może rzuty karne, według ukraińskiego czasu mecz może się skończyć nawet po północy. Jacek Gasiński, Wiadomości.
No, znając Hiszpanów i Włochów, ten mecz rzeczywiście może się skończyć po północy. Oczywiście może się skończyć karnymi, ale chyba nikt nie będzie się martwił, jeżeli to będzie bardzo długa noc. Na pewno taką będzie w Hiszpanii, bo niemal w każdym mieście są tam wielkie strefy kibica. W jednej z nich, w Maladze, jest teraz Dorota Wysocka. Dorotko, po pierwsze, bardzo dobra koszulka. Po drugie, czy ktoś tak ubrany może wątpić w to, kto będzie mistrzem?
Nie, Piotrze, absolutnie w żadnym wypadku wątpić nie należy, ale najważniejsze jest to, że Hiszpanie bezwarunkowo kochają futbol i dzisiaj bez źdźbła przesady można powiedzieć, że cała Hiszpania, każdy mieszkaniec tego kraju będzie czekał z wielkimi nadziejami na ten mecz. W każdym mieście hiszpańskim są takie miejsca jak tutaj, gdzie zainstalowano ogromne ekrany, na których setki, tysiące ludzi, adekwatnie oczywiście ubranych, będą obserwować starcie drużyny La Roja z Włochami. Każdy bar będzie pełen ludzi, którzy będą trzymać kciuki za zwycięstwo drużyny Vicente del Bosque. To jest przecież historyczne starcie hiszpańskich piłkarzy. To jest walka mistrzów świata i mistrzów Europy o potwierdzenie, że rzeczywiście są najlepsi. Jest też jeszcze jeden aspekt tej sprawy. Dla Hiszpanów, których kraj drąży rzeczywiście dotkliwy kryzys, zwycięstwo w tym meczu byłoby na pewno źródłem nadziei, siły i godności. Także Piotrze, wierzyć trzeba.
Dorotko, bardzo ci dziękuję. Mam prośbę w tej strefie, tak krzyknij chociaż raz, Polska biało-czerwoni. Teraz z Hiszpanii przenosimy się do Włoch. W Rzymie jest Urszula Rzepczak, a jest dokładnie w tym miejscu, w którym dwa tysiące lat temu ścigano się rydwanami w Circo Massimo. Tam jest teraz największa w stolicy Włoch strefa kibica. Ulu, też doskonała koszulka i powiedz, czy w ojczyźnie Super Mario ktoś ma jakąś chwilę wahania, że to nie Włochy wygrają cały ten turniej?
No absolutnie, nikt nie ma takich wątpliwości, a dla takich chwil, dla takich emocji warto tutaj być. Aż dwieście tysięcy osób, mimo upału, który w ciągu dnia sięgnął czterdzieści stopni, przyjdzie tutaj właśnie na starożytny stadion Circus Maximus po to, by świętować zwycięstwo, rzecz jasna. Miejsce już przed czterema wielkimi ekranami zapełnia się powoli, ale pierwsi przychodzili tu już o godzinie pierwszej z butelkami, z napojami. No bo przecież nie można przegapić momentu, kiedy drużyna wychodzi z piekieł korupcji, ale i też niepowodzeń i sięga wysoko do nieba po puchar. A nawet jeśli się nie uda, Włosi i tak będą świętować zwycięstwo czy przegraną. Przegraną w tym meczu, ale świętować mają co? Mają z czego się cieszyć, bo drużyna, w którą przed Euro nikt nie wierzył, zaszła tak daleko, zaszła do finału.
Urszula Rzepczak z Rzymu, bardzo Ulu ci dziękuję. W całym turnieju Ikera Casillasa pokonano tylko raz i nawet dokonał tego nie Super Mario, ale Antonio Di Natale. Potem Hiszpanom już nikt żadnego gola nie wbił. Fabregas już raz pokonał Buffona, ale nie może być pewny, że dokona tego jeszcze raz. No, kto by pomyślał, że ten wspaniały mecz Hiszpania-Włochy w Gdańsku dziesiątego czerwca będzie próbą przed wielkim finałem. A jak może być dzisiaj? Michał Siegieda.
Na plażach tłum i tak do wieczora. Potem wszyscy pobiegną zobaczyć finał, a w nim najlepszych piłkarzy.
Jednak Ronaldo, no wszyscy go nie lubią, ale kurde ma świetną figurę, świetną sylwetkę, pracuje dużo nad sobą i to widać.
Akurat Ronaldo mecz może obejrzeć nawet na plaży, bo grać będą inni. Hiszpania-Włochy, finał, na który przed turniejem niewielu stawiało. A dziś mało kto postawi na faworyta tego meczu. Hiszpania, solidna jak zawsze, i Włosi, skuteczni jak nigdy.
To fantastycznie, że zarówno Włosi, jak i Hiszpanie grają w podobnym stylu. Cieszę się, że teraz w piłce nożnej widać prawdziwą grę i większą liczbę ataków.
Hiszpania ma wielu bardzo dobrych graczy, zaczynając od bramkarza, przez obrońców, pomocników do napastników. To będzie zacięty mecz.
Grą obu drużyn kierują pomocnicy Andres Iniesta i Andrea Pirlo. Do tej pory grali we wszystkich pięciu meczach. Na Euro Pirlo podawał aż czterysta pięćdziesiąt dziewięć razy, Iniesta ma na koncie trzysta osiemdziesiąt siedem podań. Odpowiednio siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt sześć procent ich podań było celnych. Nic dziwnego, że Włoch trzy razy zdobył tytuł gracza meczu, a Hiszpan ma na koncie dwa takie wyróżnienia.
To są najbardziej atrakcyjni gracze obu zespołów.
Najpiękniej się ich ogląda. Myślę, że dla kibiców to będzie prawdziwa uczta.
Finały piłkarskich imprez zostają w pamięci na lata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku najlepszy wtedy piłkarz świata Roberto Baggio nie wykorzystał rzutu karnego, przez co Mistrzostwo Świata zdobyła Brazylia. Podczas Euro w dwutysięcznym roku David Trezeguet w ostatniej minucie dogrywki strzelił złotego gola, dzięki któremu Francuzi cieszyli się z tytułu Mistrzów Europy. Styl, w jakim Zinedine Zidane sześć lat później pożegnał się z reprezentacją, utkwił w pamięci bardziej niż porażka Francji. Dzisiejszy finał też przejdzie do historii, nie tylko dlatego, że Hiszpanie i Włosi w meczu o taką stawkę nie grali ze sobą jeszcze nigdy.
To będzie taki finał, że będziemy mówili, oj rany, jakie piękne gole, jeden piękniejszy od drugiego i problem, który wybrać jako najpiękniejszy.
Bo niby dlaczego tak piękne i zacięte mistrzostwa miałyby się kończyć inaczej jak pięknymi golami. Michał Siegieda, Wiadomości.
Trzy miliony ludzi do tej pory bawiły się w polskich strefach kibica. To jest absolutny rekord w historii turniejów piłkarskich. Dziś po raz ostatni już tysiące ludzi zobaczą mecz Euro w największej polskiej strefie kibica po drugiej stronie Wisły przed Pałacem Kultury. Tam jest Jarosław Kuś. Jarku, co tam się teraz dzieje?
No przed chwilą skończył się tutaj koncert Kaja i na razie teraz jest spokojnie, wszyscy czekają na mecz. W czasie meczu spodziewanych jest tu sześćdziesiąt tysięcy kibiców, Włochów, Hiszpanów, no i oczywiście Polaków. Komu będą kibicować Hiszpanie i Włosi? Wiadomo, my podzieleni między Włochów i Hiszpanów. I niech wygra lepszy.
A tutaj widzimy mecz, w którym jest dużo piłki w środku pola,
Hiszpania, Włochy, oni już ze sobą grali dziesiątego czerwca w Gdańsku.
Będzie Di Natale w dobrej sytuacji, Di Natale!
Włosi prowadzili przez trzy minuty.
Już nie ma tak blisko siebie poszczególnych formacji. Będzie okazja i jest wyrównanie!
Na tamtym meczu był Wojciech Jaskulski, wtedy faworyta nie miał.
Natomiast po pozostałych rozgrywkach grupowych Włosi są zdecydowanym liderem dla mnie i dzisiaj wieczorem będę kibicował Włochom.
Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku co osiem lat zdarza się, że drużyny, które grały w grupie, spotykają się także w finale. dwadzieścia cztery lata temu Holendrzy grali ze Związkiem Radzieckim, w grupie przegrali, by w finale wygrać. W dziewięćdziesiątym szóstym roku Niemcy dwa razy pokonali Czechów. Osiem lat temu Portugalia dwa razy przegrała z Grekami. W Wieliczce nie mają wątpliwości, komu kibicować. Powitają ich w nocy, tak jak zwykle, no i czekają na puchar.
W wielu miastach, takich dużych miastach puchar, puchar zdobyw, który zdobędą mistrzowie, wędrował. W Wieliczce nie był. Teraz mam nadzieję, że mistrzowie go przywiozą.
Gdyby w finale grali Irlandczycy, najbardziej znana europolicjantka w Polsce, posterunkowa Natalia Rogozińska, nie miałaby problemu komu kibicować.
Ale Irlandii w finale nie ma.
Dzisiaj kibicuję Włochom, ponieważ jak byłam na Euro w Poznaniu, w zabezpieczeniu Poznania, to również Włosi, zarówno jak i Irlandczycy, świetnie się bawili.
Ale hiszpańscy kibice też wierzą w swoich mistrzów.
To będzie dwa jeden dla Hiszpanii, to trudno mamy, to wiemy, ale będziemy wygrać.
Transmisję finału zobaczą kibice w dwustu krajach. Pierwszy raz w historii Telewizja Polska przeprowadzi transmisję w technologii trzy D. Jak zawsze wypełnią się strefy kibica. Do dziś cztery strefy w polskich miastach gospodarzach i piątą w Krakowie odwiedziły ponad trzy miliony kibiców. To absolutny rekord w skali Mistrzostw Europy. Niezależnie od tego, komu kibicujemy w finale, z pewnością padną kolejne rekordy. Jarosław Kuś, Wiadomości.
Niezwykłe rzeczy dzieją się dziś w pogodzie. Najpierw gigantyczne upały na południu kraju, to było nawet ponad trzydzieści pięć stopni. Potem potężne ulewy, burze i gradobicie. Jaka może być pogoda na wielki finał, bo już raz ulewy przerwały mecz na Ukrainie. Marcin Szewczak.
Do takich pogodowych emocji musimy się przyzwyczaić. Dziś grzmiało i tak będzie przez kilka dni. Burza już raz opóźniła piłkarskie święto, gdy błyskawice nad Donieckiem wygrały z szybkimi jak błyskawica piłkarzami Francji i Ukrainy. Tym razem nic nie powstrzyma ani zawodników, ani kibiców.
Będę kibicować dzisiaj Hiszpanii, niezależnie od pogody, czy to słońce, czy to deszcz, Hiszpania. Ole!
Jeśli wygrają Hiszpanie, szykuje się fiesta przy ponad trzydziestostopniowym upale. Tyle ma być jutro w Madrycie. Nieco chłodniej przywita swoich piłkarzy Rzym. W warszawskiej strefie kibica podczas finału temperatura ma przekroczyć dwadzieścia sześć stopni, choć po południu nad Warszawą przeszła nawałnica. Burze dały się we znaki mieszkańcom Warmii i Mazur. Połamane drzewa, zalane piwnice i niebezpieczna, bo zmienna pogoda dla żeglarzy.
Strasznie się działo tutaj, wichura taka była, że te drzewa to mało aż tu sięgały do balkonów tutaj na wpół, do po oknach.
Gwałtowne ulewy w Wielkopolsce, ponad dwieście interwencji strażaków i zalany dworzec główny w Poznaniu. W Strzelcach Krajeńskich nawałnica zrywała dachy z domów. W województwie lubuskim kilka tysięcy osób zostało bez prądu. Za to w Kijowie pogoda w sam raz na finał.
Słoneczne drużyny z gorących krajów, to musi być pięknie, słonecznie i gorąco i tak cały czas jest jeszcze na Ukrainie.
A u nas idealna pogoda, by mecz obejrzeć przed telewizorem. Marcin Szewczak, Wiadomości.
Dokładnie za godzinę staną naprzeciwko siebie dwie futbolowe potęgi. Można długo wymieniać rewelacyjnych piłkarzy, ale to będzie także pojedynek dwóch niezwykłych trenerów. Vicente del Bosque, który już raz poprowadził Hiszpanów do triumfu, ale na mundialu wtedy, i Cesare Prandellego, który dokonał rzeczy wydawało się niemożliwej. Okiełznał Super Mario. Leszek Krawczyk opowie Państwu o najlepszych selekcjonerach tego turnieju.
Była trzecia nad ranem, kiedy włoski trener Cesare Prandelli wyruszył ze swoim sztabem, by w sanktuarium Najświętszej Rodziny podziękować za awans do finału. Po zwycięstwie w karnych nad Anglią przeszli jedenaście kilometrów do Łagiewnik. Wcześniej, kiedy Włosi wyszli z grupy, pieszo powędrowali do klasztoru Kamedułów na Bielany. dwadzieścia jeden kilometrów pokonali w trzy i pół godziny.
On zawsze tak robi. Nie wiem, do kogo się modli, ale jak widać, jest to ktoś bardzo skuteczny.
pięćdziesięciopięcioletni Prandelli zaczynał jako piłkarz. Trzykrotnie był mistrzem Włoch, zdobył Mistrzostwo Europy, ale nigdy nie zagrał w reprezentacji. Teraz jako selekcjoner jest o krok od historycznego sukcesu.
Mam z tego dużą satysfakcję, że kieruję drużyną, która nigdy się nie poddaje i chyba udało nam się odbudować włoską dumę z narodowego futbolu.
Vicente del Bosque, przez piłkarzy nazywany El Tio, wujek, niczego nie musiał odbudowywać. Ma sześćdziesiąt jeden lat, z Realem Madryt dwa razy wygrał Ligę Mistrzów, a mistrzowie Europy pod jego wodzą też niemal zawsze wygrywali.
No podemos mirar para atrás, también podemos pensar que los antecedentes de Italia ha sido cuatro veces campeón del mundo, nosotros hemos sido, sí, nosotros ya también cuatro años en
Nie możemy tylko patrzeć w przeszłość. Włosi z meczu na mecz grają coraz lepiej, dlatego nasze szanse oceniam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Rano Del Bosque zabrał swoich piłkarzy do Muzeum drugiej wojny Światowej w Kijowie. Na boisku rzadko ingeruje w pracę zespołu. U Prandellego jest to nie do pomyślenia.
Sam Cesare Prandelli powiedział, że dostrzega jedną cechę wspólną, mianowicie gdyby dalej mieszkał w Polsce podczas Euro dwa tysiące dwanaście, to wkrótce wyglądałby tak samo jak Del Bosque, czyli mocno by przytył. To jest dowód na polską gościnność.
Ciekawe, komu opatrzność będzie sprzyjać. Na ostatnim mundialu Vicente del Bosque obiecał, że jeśli Hiszpania wygra, to on zgoli wąsy. No i słowa dotrzymał. Jeśli dziś zwyciężą Włosi, ich trenerowi nie pozostanie nic innego, jak wybrać się na Jasną Górę. No będzie za co dziękować, choć z Wieliczki to jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów. Leszek Krawczyk, Wiadomości.
Przed nami ostatni wielki mecz, ale na tym Euro to, co działo się poza stadionem, było tak samo ważne jak to, co na boisku. Zobaczyliśmy setki tysięcy ludzi, którzy potrafili się fantastycznie bawić. Trudno było nie zakochać się w Hiszpanach w Gdańsku, Irlandczykach w Poznaniu czy Czechach we Wrocławiu. To był niezwykły turniej, a ci ludzie zakochali się w tej pięknej, biało-czerwonej Polsce. Maria Stepan przez cały ten czas patrzyła na Euro w bardzo ciekawy sposób.
Ktoś by pomyślał, ot po prostu piłka. Dzięki niej jednak tyle się zadziało. Byliśmy tacy dumni, tacy biało-czerwoni, tak głodni sukcesu. Z niedowierzaniem patrzyliśmy na zdystansowany Gdańsk. Pewnej nocy oszalał na punkcie Hiszpanów. Była gdańska fiesta, a potem do Poznania przyjechali Irlandczycy.
A my
Jeśli dziś wielka flaga, to jest Rosja, zasłoniła jedną czwartą tego stadionu, to na kolejnym meczu we Wrocławiu niech biało-czerwona.
postanowiliśmy uszyć flagę.
Mam nadzieję, że to uskrzydli naszych chłopaków i że damy radę Czechom. Czechom? Dobrze mówię?
Nie daliśmy rady.
Smutek. I tylko tyle.
Potem był smutek Portugalczyków. Niesprawiedliwość to słowo Ronaldo po przegranej w karnych zobaczyli wszyscy. I wszyscy widzieli nasze i gości twarze. Wszyscy też widzieli naszą strefę kibica. I słyszeli, jak nam na pożegnanie śpiewa czeska drużyna. Osobnym eurosmakiem był włoski piłkarz Gianluigi Buffon. Nikt nie śpiewał hymnu tak jak on. Dla wielu stadion był domem. Niektórzy spali i się budzili. Inni, tak jak Timur, po prostu się cieszyli. Radość dzieci wzruszała najbardziej.
Co ja myślałem?
Dawid Zapisek, ciężko chory chłopczyk z Gdańska, wierny kibic hiszpańskiej drużyny. Dzięki widzom wiadomości był na meczach swych idoli w Gdańsku.
Te bilety by ciężko zdobyć, więc miły naprawdę gest.
I także dzięki widzom wiadomości, ludziom o wielkich sercach, pojechał do Kijowa.
W hotelu się spokojnie sobie chwilkę odpoczniesz.
Teraz pewnie razem z mamą wchodzi na stadion, ale o tym jutro. Dziś już wiemy. To nie była, nie jest po prostu piłka. Maria Stepan, Wiadomości.
Nie tak dawno wołaliśmy, nikt nam nie powie, że nie zagramy w Kijowie. I teraz nikt nam nie powie, że to nie były fantastyczne dni. Wspaniale było teraz być w Polsce. To po prostu piękny kraj, bardzo fajnych, radosnych ludzi. Zapraszamy jutro na ostatnie już specjalne wydanie wiadomości stamtąd, z murawy Stadionu Narodowego o dziewiętnastej trzydzieści. A przed nami Włochy, Hiszpania. Dobrej, wspaniałej nocy. Do zobaczenia. Dziękujemy, że są Państwo z nami.